Stopeczki. Ojejku, tutaj. Dzień dobry w ten piękny piątkowy poranek. Ja jestem po dość ciężkiej nocy, także mam totalny nieogar na twarzy, na włosach. Najchętniej po prostu by się położyła spać i spała przez cały dzień, ale nie da rady. Także dzisiaj wlecą moje kochane płateczki pod oczy z marki Abib. Ja je bardzo lubię, to jest już moje drugie opakowanie. A to się rzadko zdarza, że coś drugi raz kupuję. W sensie te akurat dostałam, ale naprawdę jestem w stanie wydać pieniądze na nie, bo one są naprawdę bardzo dobre. Także mam nadzieję, że pomogą mi trochę. Mm. Słodziutki Stasio. Tak? Taka główka piękna. Chciałby się pan przespać? Hmm? Dobrze, Staśko właśnie poszedł na swoją pierwszą drzemkę na tarasie. Stwierdziłam, że jest ładna pogoda, no to pośpi sobie na świeżym powietrzu, a ja sobie nałożę właśnie płatki pod oczy. Kupiłam sobie ostatnio takie przenośne lusterko, żeby mieć w torebce w razie W. Także zobaczę sobie tutaj, no pewnie. Ja ogólnie zawsze płatki nakładam tak i tym wystającym bokiem tak jakby do góry. Ja wiem, że to jest pół na pół, dziewczyny niektóre sobie nakładają odwrotnie, ale nie wiem, ja jakoś tak przyzwyczaiłam do tego. Yy, mam wrażenie, że po prostu tutaj pod okiem większy obszar yy, zakrywam yy, tymi płatkami. O, także tak to się po prostu będzie pre- prezentować. O, zobaczcie, one w ogóle praktycznie są jakby niewidoczne. Właśnie takie są, mocno się trzymają i wiem, że one mi po prostu się nie zsuną.
Przyszła do mnie wczoraj paczuszka, ja już wczoraj musiałam ją oczywiście otworzyć, ale zobaczcie, otwieram jeszcze raz. Jest tutaj taki piękny plakacik i tutaj jest ym, ochrona przeciwsłoneczna w takim sticku, zaraz otworzymy. No i to jest w ogóle super, bo to jest taka torba fajna, materiałowa. I tak sobie myślę, kurde, włożę ją sobie pod wózek i będzie fajnie ją mieć na jakieś, nie wiem, takie zakupy, w razie jakbym czegoś potrzebowała. A no wiadomo, nie kupuję tych worków plastikowych, bo one są strasznie drogie w Norwegii ostatnio. No i oczywiście plastik, tak? E, więc my już nie kupujemy tych worków, ym, więc zawsze taka torebka się przyda. No i zaraz otworzymy to sobie razem. Sprawdźmy, co tu się takiego kryje. To jest taki... Um, to jest ochrona przeciwsłoneczna w takim sticku. Też spoko jest mieć... Uuu, śmieszne w ogóle. Oj, a czemu to się klei? Okej. Sprawdźmy dokładnie. Nie wiem, czemu to się klei. Oj, uuu. O matko, to się świeci. Zobaczcie. Nie wiem, czy to kamera dobrze uchwyci. Ale to ma takie drobinki w sobie. Uuu. Wygląda nieźle. Ale, ale zarąbista konsystencja i ja nie mogę, ja jestem w szoku. Uuu, ja już wiem, że to będzie mój faworyt. Tylko dalej nie wiem, czemu to się tak mocno klei. Się tutaj otworzę jeszcze raz. Patrzcie. Ta konsystencja i w ogóle ten obraz, ale to wygląda genialnie. Tak to wygląda, to jest bardzo takie delikatne. Ale ten glitter tutaj mega. Ja już trochę ogarnęłam, Staśko się właśnie obudził, zdążyłam zjeść śniadanie, pomalować się, nagrać ten krótki filmik z tym stickiem, co pokazywałam, z tym kremem do twarzy. Zdążyłam nagrać też jednego TikToka, także trochę zrobiłam yy, i ogarnęłam trochę pokój, więc już lecę do małego. Dzień dobry. Dzień dobry. Taki mały aniołeczek. Dzień dobry. Kocham, kocham, kocham.
Co to jest, Stasiu? Właśnie otworzyliśmy naszą figurkę z Tony Angel i wylosowaliśmy takiego pomidorka. I Stasiu w sumie... Oj, zaraz spadnie ci. Trochę się tam nim zainteresowało. On na pewno widzi już ten czerwony kolor. I to też jest takie małe, że on mieści się to cało <laughs> w jego rączce. Tutaj nasza koteła zawsze musi nas pilnować, jak sobie, yy, jak się przytulamy ze Stasiem, czy... Piękny, tak. Tak, to, to jest ogólnie moja córeczka. Ja do niej czasami wstaję dużo y, częściej niż do Stasia, bo wypuścić, wpuścić do domu, dać jedzonko. Y, czasami tak po prostu sobie będzie miauczyć. Nagrywałam się, ale mi obcięło w ogóle głowę, także jeszcze raz. Zrobiłam sobie ice coffee. Sama ją sobie tutaj zrobiłam, bo przeważnie sobie zawsze kupowałam, ale z racji tego, że mamy ekspres do kawy nowy, to w sumie mogłam sobie taką kawę zrobić w domu. Po co wydawać, wiadomo, niepotrzebne pieniądze na taki mały kartonik kawy mrożonej, jak mogę sobie ją zrobić w domu przecież. Także zrobiłam sobie kawę, nie ma słońca za oknem, nie ma w ogóle lata ostatnio w Bergen, yy, także może ta yy, kawa mrożona trochę ten humor poprawi. Zróbmy test. Ja już próbowałam, ale no. Wyszło naprawdę genialna jest, no jest taka w moim typie. Przydałby się jeszcze taki syrop waniliowy albo jakiś taki smakowy syrop. Też muszę sobie zrobić y, taką stacyjkę właśnie z syropami koło, y, koło y, maszyny z kawą i będę sobie robić takie kawusia z domku. Mm. Co tam takiego ciekawego pan powie? Idziemy po Mikusia do przedszkolka. No, jak w każdym vlogu, ja to będę narzekać tro- trochę cały czas na tą pogodę naszą norweską, bo no, zamiast ubrać krótkie spodenki, to ja musiałam po prostu ubrać kurtkę przeciwdeszczową, bo pogoda jest straszna w kratkę i jak widać za mną no nie ma błękitu. Także Boże, błagam, żeby ta pogoda się jak najszybciej zmieniła, bo chciałabym ubrać już krótkie spodenki i krótki rękawek i nie martwić się, że Stasia po prostu muszę ubrać w wełnę, bo teraz Stasio ma na sobie po prostu wełnę w czerwcu. Ale ładne masz te kwiatuszki. Na bąki? Jak takie dzwoneczki.
Na, no na bąki takie. No.
Dobra, idziemy. Dawaj. Ojej, Miki, chodź sobie pogłaszcz.
Zobaczcie, jaki śmieszny pojemniczek. Tutaj jest taka lupka i, i zbieramy przeróżności. Miki poszedł tam na górę szukać jakichś robaczków, ale coś ciężko, nie ma. Lecimy do naszego przepięknego sklepu z używanymi ciuszkami. Babcia już jest gotowa, Stasiu też. Oto i on. Tutaj bardzo proszę, Lotte Little. Zobaczcie, ile tutaj jest przepięknych rzeczy i one są dosłownie no kilka razy używane, więc tu takie słodkie. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Ja nie mogę. Tutaj jakieś śliczne są rzeczy i to jest z wełny, patrzcie, sweterek za sto koron. Piękny jest. Tutaj zobaczcie, znalazłam wełnę za trzysta pięćdziesiąt koron. Tak, to jest taki kombinezon, on jest dość taki znany w Norwegii. Dużo dzieci chodzi w nich i my też mamy taki yy, w innym kolorze, ale jest mega naprawdę. No, te są... Jezu, konwersy, ja nie mogę, jak zrobię. Tutaj mamy dwa gryzaki, ale one pójdą do wyparzenia na pewno. Ale fajne są. No. Ej, to jest w ogóle hit. Ja, ja nie wierzę po prostu. Tyle tutaj jest kart i patrzcie, boksy, Mikołaj. Tak, no. Jak, jak wezmę to Mikusiowi, to on po prostu będzie skakać ze szczęścia. Nie wiem, czy to jest... O Jezu, jakie słodkie. Tutaj jest nasz wózek cały obładowany, <laughs> obładowany rzeczami. Babcia sobie buszuje. My sobie zrobiliśmy przerwę na karmienie. Tutaj zobaczcie, jest taki widoczek. Sobie właśnie odpoczywamy na sofce, oglądamy Pokemony. Także dziękujemy za dzisiaj i do następnego.
<laughs>